Kochani, pierwsza sobota miesiąca, tak nam bliska przez Maryję, która zawsze stoi przy ołtarzu swego Syna, ale i przy nas wszystkich i prosi, abyśmy patrzyli na Niego, słuchali Go, abyśmy Mu zaufali, ale też abyśmy wynagradzali wszystko, co mogło być odstępstwem. Chrystus gromadzi nas zawsze na świętej liturgii, pragnie karmić nas swoim ciałem, swoją krwią, tak jak ludzi wszystkich ras, wszystkich narodów i tak jak organizm, który potrzebuje jedzenia, strawy, aby mógł funkcjonować, aby miał siłę, aby się rozwijał, tak nasza dusza, tak to niebo w nas. A Maryja zawsze pokazuje nam, jak podążać, ale też jest z nami, by orędować i prowadzić nas do jej Syna. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel. On powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego, Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona przedtem już podmówiona przez swoją matkę powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę Jana na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Oto słowo Pańskie.
Na jednym z polskich seriali jest scena, kiedy młody ksiądz na plebanii siedzi przy stole z rozłożonymi książkami i długopisem w ręku. Wtedy wchodzi gospodyni i pyta, a co ksiądz tam pisze? On jej odpowiedział, że kazanie na niedzielę. Wtedy ona z takim lekkim zastanowieniem zadaje następne pytanie. A skąd ksiądz wie, co napisać, co powiedzieć z ambony, żeby to tak było, jak Pan Bóg chce? Wtedy on z taką trochę bezradnością w twarzy szczerze odpowiada, no tak do końca to nie wiem, ale tak sobie myślę, że jak się przygotuję, pomodlę, zrobię co mogę, to w tym będzie i to, co Bóg chce. Wówczas gospodyni przytaknęła głową, że tak, że to ma sens i wyszła. Może to taki drobny epizod jakiegoś serialu, kochani, ale tak to działa, bo wola Boża, obecność Najwyższego, chociaż nieraz jest ponad naszymi głowami i zasięgiem, to i jednak jest bliska zawsze naszemu ludzkiemu doświadczeniu, ponieważ gdy człowiek chce, gdy wierzy, gdy szuka, to znajdzie i wolę Bożą dla siebie, a nieraz i dla innych. I jest dużo większe prawdopodobieństwo, że się nie pomyli w tym, niż że pobłądzi. Tak według przypowieści o ziarnie rzuconym w ziemię tej końcówki, a inne padły na żyzny grunt i wydały plon 30, 60, 100-krotny. Mówię o tym, moi drodzy, bo każdy z nas, kapłanów stojących przed wami, ma właśnie takie doświadczenie i uczucie pomiędzy tym niewiadomym, co powiedzieć, a pewnością przekazywania Bożej Ewangelii, gdy jest się zjednoczonym z Bogiem. Nie można się pomylić. Dziś pierwsza sobota miesiąca i jak zawsze też jest ona z Maryją, która czytała wolę Bożą jak tylko blisko i prawdziwie było można. Gdy spojrzałem przedwczoraj na kalendarz z dzisiejszą datą, 5 sierpnia, od razu wróciło mi kilka wspomnień, które prowadzą właśnie do Maryi, a o których chciałbym wam opowiedzieć, dzieląc się też moją wiarą.
Pozostając również trochę pomiędzy tą niepewnością w głoszeniu, a pewnością w przekazywaniu Słowa Bożego, o której wcześniej mówiłem. Byłem po drugim roku filozofii w naszym oblackim seminarium w Obrze w Polsce, gdzie grałem również w muzycznym zespole kleryckim, który dostał zaproszenie do Kanady, byśmy mogli zagrać tu dla was, dla Polonii, w różnych polonijnych parafiach. Była nas piątka młodych kleryków cieszących się i dziękujących Bogu za taki podarunek nieba. To było coś niezwykłego. Jeszcze tylko mieliśmy ustalić termin wylotu i dostać bilety do ręki. I tak też się stało, więc patrząc na datę wylotu, był to 5 sierpnia. Od razu też spojrzałem na kalendarz liturgiczny, jakie jest w tym dniu wspomnienie. I było napisane Matki Bożej Śnieżnej. Od razu pomyślałem, no piękny maryjny dzień, ale też tak trochę byłem zdziwiony, bo Matki Bożej Śnieżnej w środku lata, czy pasuje? Ale to jest Maryja, jako najlepsza z matek, pełna pomysłów, mądrości i przekazywania swoim dzieciom, gdzie jest Bóg, a gdzie jest człowiek, gdzie Boża moc, a gdzie ludzkie zadziwienie w odpowiedzi na nią. Bo jeśli potrafi ona sprawić, że róże zakwitną w zimie, czy tam, gdzie nie powinny, to i potrafi sprawić, że spadnie śnieg w sierpniu w gorącej Italii, by pokazać wyraźny znak jej obecności, bo do tego nawiązuje dzisiejsze wspomnienie. Mówię tu o tradycji przekazywanej od IV już wieku, za czasów papieża Liberiusza, kiedy to doszło do cudu, gdy Matka Boża wysłuchała próśb patrycjusza rzymskiego i jego małżonki i wyprosiła im potomka, który po ludzku miał się już nie zjawić. I w miejscu, gdzie spadł ten sierpniowy śnieg za jej przyczyną, z gorącego włoskiego nieba powstała pierwsza świątynia, a potem wzniesiono bazylikę Matki Bożej Większej w Rzymie. Idąc do naszej historii, przylecieliśmy tu do Kanady 5 sierpnia właśnie w jej wspomnienie. W drugiej połowie sierpnia graliśmy na parafii w Edmonton dla Polonii. Były wtedy upalne letnie dni. Budzimy się jednego poranka, a za oknem parę centymetrów śniegu. Nie dowierzaliśmy, który około godziny 10 już był roztopiony.
Teraz wiem, że w Kanadzie takie rzeczy się zdarzają i to wcale nie musi być cud. I pewnie wtedy w Edmonton też go nie było. Ale co za przypadek, że wtedy towarzyszył nam letni śnieg, jak kiedyś na rzymskim zboczu, gdy dokonał się ten cud. Śnieg, który już parę lat później miał się stać wielką częścią mojego życia i każdego lata w naszej kanadyjskiej Arktyce. Również nasz klerycki zespół nosił imię Maryi, bo nazywaliśmy się Gitary Niepokalanej. Tak blisko jak tylko można naszego zakonnego tytułu misjonarzy oblatów Maryi Niepokalanej. Takie wspomnienie z mojego kalendarza, ale pełne Maryi. Patrzcie, kochani, jak przedziwnie nasze drogi są pełne obecności Matki Bożej, która jest przy nas przez wieki, każdego dnia i do końca świata, wszystkiego, co zostało nam dane. Jeszcze słowo o Maryi z dzisiejszej Ewangelii, ale przecież tam jej nie ma, powiemy, nic o niej w tej Ewangelii nie słyszymy. Tak i nie. Nie pisze o niej, ale ona tam jest. Ona jest obecna, bo jak może być inaczej, gdy słyszymy o Janie Chrzcicielu i jego życiu, a tu i jego śmierci. Przecież przy zwiastowaniu anioł Gabriel powiedział Maryi też o nim, o jego poczęciu. Przecież biegnąc do Elżbiety nosiła i jego w swoim sercu. Więc pewnie i jego śmierć tam też była obecna. To on, Jan, poruszył się przy pierwszym spotkaniu z jej synem, już w łonie Elżbiety, więc jak mogło nie poruszyć się serce Maryi na wieść o śmierci Jana, tak jej bliskiego, Jana, który wskazał na Bożego Baranka, jak zawsze i Maryja wskazywała na niego. Patrzcie, jak wiele można wyczytać, gdy chcemy właśnie uczyć się, przy tym modlić i opierać na woli i mądrości Bożej. Matka zawsze bliska i obecna przez wieki i nam wszystkim. Amen, Maryjo.